Właśnie czekamy na pociąg z Lublina, gratis z Matkata nam jadą jakieś pyszności na sumy. Co tam żeś zamówił?
A różne rzeczy, klasyki, nowości, wszystko, co będzie potrzebne nam do złowienia dużego, grubego suma.
Ledwo żeśmy się na pociąg z paczką wyrobili. Wszystko na ostatnią chwilę.
Dokładnie tak. Ale chorąży zawsze zdąży, także damy radę.
Podobno. O, jedzie, jedzie.
Właśnie wjeżdżają nasze przysmaki.
Właśnie wjeżdżają nam przynęty na sumy.
Idziemy łapać konduktora. Artykuły wędkarskie, tak?
Artykuły na sumy.
Dokładnie tak. Odbieramy tutaj od pana kapitana. Dobrze, już dajemy. Dziękuję bardzo. Spokojnego rejsu, panie kapitanie. Teraz lecę szybko na parking, żeby nie zapłacić mandatu. Na razie.
Dobra, nara, cześć. Chłopaki o 20 już jadą do Hiszpanii, z Warszawy ruszają. A ja dopiero jutro samolotem, w nocy, z prezesem. Czy opowiadałem wam, że chociaż do strachliwych nie należę, to mam jedną malutką fobię? Otóż panicznie boję się latać i chyba dlatego mój kolega Artur postanowił mi zafundować bardzo nietypową terapię. Międzylądowanie. Krzysiu, czemu taka brzydka pogoda jest w Barcelonie?
No. No bo jesteśmy na wsi w Anglii.
Jak to w Anglii?
W Luton.
Co my tu robimy?
No przesiadkę mamy, bo taki nam bilet chłopaki kupili.
No i następny samolocik. Kocham latać, naprawdę. Co ciekawe, dowiedziałem się potem, że Artur boi się latać jeszcze bardziej niż ja. <laughs> Niezły z niego dowcipnik, co? Humor mi poprawiła informacja, że Tomek Lewandowski, który był już na miejscu, złowił tęgiego sandacza. No zresztą zobaczcie to sobie na filmie. Link wstawiłem w opisie.
O, ależ branie siedzi ryba, ależ wolnięcie. <laughs> Tak.
No i szczęśliwie wylądowaliśmy. Teraz trzeba wynająć samochód i jeszcze chyba dwie stówki. No i będziemy łowić.
Jak to jest? Fajnie.
Gaj oliwny tak zwany.
Gaj oliwny, tylko że tu jest jezdnia taka, nie chciałbym tego wykwintnego samochodu pożyczonego uszkodzić.
Czyli chyba jesteśmy w domu.
Jakiś bus stoi, coś.
No, chyba tu jakieś Polaczki przyjechały w nocy, coś mi się tak wydaje.
Polskie blachy.
Nie jest w sam raz, bo jakby była w sam raz, to już byś wskoczył, Geppetto. Nie wskoczysz. No, szybciutko żeśmy się na wodę przetransportowali. Bazę wam pokażę pewnie później, a my szybciutki taki rekonesans, zobaczyć, co na tej wodzie się w ogóle dzieje. I taka pierwsza rzecz, którą widzę... Co? A, do psa mówi, spoko. Jedyne, co tutaj od razu zauważyłem, to to, że woda jest niesamowicie klarowna. Jak na Ebro, to ja pierwszy raz coś takiego widzę. Ale to nic dziwnego, bo nad Ebro jestem dopiero drugi raz. Chata na posesji naszych gospodarzy jest naprawdę zacna, ale lepiej wam pokażę po prostu zdjęcia wnętrz, bo po wprowadzeniu się naszej ekipy w środku zapanował jakby, tak powiedzieć, delikatny żużel. No, jest pierwszy sandaczyk, taki nieduży, ale jest. To mam następnego żywca chyba. Zaraz zobaczymy, co to jest. O, nawet fajnie chodzi. O, proszę. O, jak się kurda nastroszył. No i dobra, foteczka jakąś patrzę. Na razie się sprawdził nieśmiertelny Fat Tail Minnow. No ale to nic dziwnego, bo on zawsze się sprawdzał nad Ebro. To znaczy zawsze, no. Jak poprzednim razem byłem, to się sprawdzał. Ale będziemy próbować inne gumy. Fajniejsze.
No. Udało się. Spod samego brzegu, w kamyczkach. W kamyczkach, patyczkach. No tam, gdzie pewnie gniazdo niestety, no. Tak się trafi. Ale się nas prosił fajnie, no. Płyń dalej. Następnego dnia Ebro wylało na nas kubeł zimnej wody. Przenośnia chyba trafna, bo z pobliskich gór zeszła śniegówka i temperatura wody spadła o 4 stopnie. Nikt z naszej ekipy nie zanotował rano nawet brania. Sandacze i okonie były nieaktywne. Po południu postanowiliśmy rozstawić stacjonarki. Co z tego wynikło? Nic. Niestety kwiecień nad Ebro jest to bardzo ryzykowny okres. Co tam jest? Tlenie okonik? Konik. Widzisz? To jest szarańcza stary jakaś wielka. Widzisz? Patrz. Dawaj ją. Na całe szczęście dopisała pogoda, ale też tylko na chwilę. Mieliśmy piękne dni słońca, a w końcu wyszły chmury. Może coś to zmieni? Może te ryby się zaczną odzywać. Zaraz wypływamy, zobaczymy. Bo te pierwsze 3 dni to słabiutkie, bardzo, bardzo słabiutkie. No to co, płyniemy?
Płyniemy.
To dawaj, płyńmy.
Po takie sandacze.
Miejmy nadzieję. Drapieżniki dalej nie żerowały, a ja po przerwie obiadowej usiadłem na chwilę przy gruntówkach. Kurczę, no wyobraź sobie, że tak, wiesz, siedzę na łódce i patrzę, że ta moja stacjonarka, wiesz, tak coś się szarpie, co nie? O kurna, wlazł mi pod łódkę. Zaraz ci go tu podprowadzę. Patrz, kawał karpia. Zobacz, jaki piękny.
Piękna ryba.
No, pełno łuski. Ale ślicznotka. Mówię, piękny rzeczny karp. Widać, że taki długi, chudy, smukły. No i chyba faktycznie czas zostać karpiarzem w końcu. Okej.
Ma formę, kolega.
Gdzieś tam płynie.
To co, Tomek? Kiedy jedziemy na karpie, morda?
Za 15 minut.
Jakimś pelecikiem podlecimy.
Tak jest.
Spędzimy wspólną romantyczną noc w namiocie, jak to karpiarze. Będzie fajnie.
Okej.
No, i jeszcze weźmiemy pieska, by było pikantniej. W czasie, gdy Tomek pobiegł po rosówki, dołowiłem jeszcze sumka. Złowiony. Troszkę go... Taka rybka. Wygląda, panie. To co, foteczkę mi zrobisz? No masakra, kurczę, chciałem go umyć do zdjęcia jeszcze jednego. I mi uciekł. Cholera odpłynęła, no. To faktycznie bardzo fajne ustrojstwo. No wabi te ryby, się kręci, to wabi. Naprawdę niezłe. Po chwili Tomek też złowił karpia, a w nocy spadł mu całkiem fajny sum, ale to możecie zobaczyć na jego kanale. Drapieżniki też się z czasem uaktywniły.
A podbieraka nie ma.
Coś takiego, kurczę, że tu są szczupaki, no niewiarygodne. Ale jak delikatnie zacięty. O kurde. Panie, na Ebro są szczupaki. Coś takiego. Chodź tu, dziadu. Raz, dwa. Chodź proszę. Taki łoto szczupaczek. No obślizguna się na Ebro nie spodziewałem, na serio. No ogólnie tak to z tym jest, że jak rybę boli, to i mnie musi boleć. I tyle. I to jest wtedy sprawiedliwe. Już, ale mnie pochlastał. Chwila nieuwagi, tak się kończy.
Sandacz 82, złowiony na gumę Graspik od Berkleya. Dzięki Kamil Walicki za gumkę. Puszczamy piękny okaz.
Nie wezmę. Nie wiem, czy go wezmę.
Weźmiesz. Sandacz.
Co za rybka? Sandacz.
Ostatni dzień łowienia i się akurat ryby uaktywniły. Tam chłopaki na łódce przed chwilą mieli jakiegoś sumka, tam mieli sandacza, no a my musimy jutro wracać. No kurczę, to jest niewiarygodne tak nie trafić. Ale pogoda też się zmieniła, to jest ciekawe, to też musi mieć jakiś wpływ.
No właśnie widzę, słuchajcie, rękę Seby, który trzyma kamerę, która jest cała pokiereszowana po szczupakach. Okazało się, że w Hiszpanii mamy też szczupaki. No co, tak podsumowując cały tydzień, no niepełny tydzień, 5 dni łowienia, no pogoda zrobiła nam mega psikusa, ponieważ woda z Pirenejów spowodowała to, że temperatura spadła o 3 stopnie i ryby po prostu były nieaktywne. Na echosondzie były wszędzie, pokazywały się na powierzchni, chlapały się, ale aktywności do żerowania nie było żadnej. Tydzień przed nami było bardzo grubo połowione. Ostatniego dnia naszego wyjazdu, kiedy woda podskoczyła o temperaturę z rana, ewidentnie widać było, że ryby się ruszyły, ruszyły się większe sandacze, ruszyły się mniejsze sumy, ruszyły się karpie. Sebastian wyholował pięknego karpia. No co, baza zorganizowana w pełni profesjonalnie, położona 100 metrów od rzeki. Bardzo fajne, szybkie łodzie do przemieszczania się na najdalszy zakątek rzeki potrzebujemy maksymalnie 15 minut, a to jest ładnych parę kilometrów stąd. Jest też parę możliwości łowienia z brzegu, także opcji na pewno jest dużo, ryby w rzece są.
Faktycznie, ryby w rzece są. Mój kolega Piotr Boufal przyjechał w te miejsce tydzień później i chyba podczas drugiej nocy w ciągu pół godziny złowił 11 sandaczy. No niestety, żal dupę ściska. A, i jeszcze kilka słów o podlodowej Szwecji, o którą się tak dopytujecie.
Kilka słów o jeziorze Langsnerbossen, z którego niedawno wróciliśmy z ekipą Fishing Touru. Myślę, że baza jak najbardziej z przyszłością, aczkolwiek baza dla cierpliwych łowców, bo są tam bez wątpienia duże, duże okazowe ryby, ale trzeba im poświęcić troszkę czasu i trzeba przede wszystkim je zlokalizować, bo jezioro też nie jest małe. Ale jak już się znajdzie, to jak najbardziej można się pobawić. Myślę, że z uwagi na to, że były tam dwie ekipy, które przeczesały ten lód tak jak trzeba i wyniki mogłyby być lepsze, powiem tak. Na pewno zostawiamy bazę Windomen, o którą mamy dużo, dużo zapytań, jeżeli chodzi o lód. Ta baza na Langsnerbossen będzie bazą zapasową, jest troszkę dalej na północ położona, także też trzeba liczyć sobie trochę dalszy dojazd do niej. Ale mówię, dla cierpliwych łowców jak najbardziej jezioro z dużym, z dużym potencjałem i z dużymi, z dużymi rybami, które trzeba znaleźć.
Materiałem spod lodu schłodzę Was w lipcu albo sierpniu, gdy temperatury przekroczą 30 stopni. No, a na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się.